Cześć i witajcie, a to jest filmik, gdzie wam zaprezentuję trzeciego moba, na którego będziemy mogli głosować już piętnastego października na Minecraft Live. Przecieki oczywiście okazały się prawdą i trzecim mobem jest pingwin, ale tutaj taka ciekawostka, według przecieków miał nam oferować item w pewnym sensie jakąś czapkę, ale w rzeczywistości on oferuje nam zupełnie co innego, ale zacznijmy od początku. Zaprezentowane nam pingwiny są z takiego charakterystycznego gatunku, gdzie mają takie żółte brwi. Chyba to są brwi, tak mi się bynajmniej zdaje. Do tego mają oczywiście czerwony dzióbek oraz ciało w kolorystyce biało-czarnej. Na początku dowiadujemy się, że będzie ich baby wersja, czyli małe pingwiny. Nie dopowiedzieli, czy będą wykluwały się z jajka, ale raczej jest to logiczne i zastanawia mnie to, czy kraby, a ewentualnie pancernik, czy też by miały swoją wersję baby, ponieważ one we wcześniejszych prezentacjach nie zostały nam w żaden sposób pokazane. Generalnie mają być doskonałymi pływakami, więc pewnie częściej będziemy je spotykać we wodzie niż na lądzie, ale na lądzie też mają chodzić, ale tam będą bardziej niezdarne, do tego mają skakać oraz także ślizgać się na swoim brzuchu. Naturalnie spawnować się mają tylko na kamiennych plażach, trochę szkoda, bo pingwiny bardziej kojarzą się z zimowymi biomami. I teraz przechodząc do ich głównej funkcji, co nam oferują, jest to, uwaga, przyspieszanie łódki, kiedy gracz będzie nią płynąć. Nie wiem, jak to mam skomentować, bo szczerze mówiąc, jakby mob jest piękny, dziesięć na dziesięć, ale funkcja taka dość na siłę wymyślona i trochę to jest taka funkcja Delfin dwa zero, bym powiedział, ponieważ delfin nas przyspiesza, kiedy normalnie płyniemy, a pingwin będzie nas przyspieszał, kiedy w łódce płyniemy. Więc to takie trochę, no po prostu mam mieszane uczucia co do tej funkcji. Z takich najciekawszych informacji to tyle. Koniecznie dajcie znać, co wy o tym myślicie i do zobaczenia.
Ladies. Good golly.